Droga, szanowni państwo, jest przepiękna, ale brakuje tego kawałeczka do drogi wojewódzkiej. I mam nadzieję, panie wójcie, i tamtego też. Mam nadzieję, panie wójcie, że w tej kadencji jeszcze nam się uda naprawić ten drobny ubytek, który tutaj występuje. Ja liczę na to i mam nadzieję, że się uda. Inwestycja piękna i naprawdę warto się z tego powodu ucieszyć i dziękuję w szczególności mieszkańcom, że tutaj są i się wspólnie cieszą w związku z realizacją tej inwestycji.
Spotykamy się na moście. Most, jak wiemy, zawsze łączy. Połączył nie tylko te dwie wsie, ale też połączył samorządy przy wspólnej inwestycji. Połączył nie tylko samorządy, ale połączył dwie kadencje samorządów. Także mam nadzieję, że to jest dobry znak i tak jak pan starosta powiedział, dojdą do skutku te inwestycje zaplanowane na przyszłe lata. Ja chcę podziękować właśnie za kontynuację tej inwestycji, ale również chcę podziękować również wykonawcy czy wykonawcom, bo również przyczynili się nie tylko do tej pięknej drogi, tego asfaltu, ale również spełnili życzenia mieszkańców, tak po prostu bezinteresownie. Także bardzo serdecznie dziękuję i wszystkim również dziękuję za przybycie i życzę no, szczęśliwego i dobrego korzystania z tej drogi.